Mały kaktus! Ale kłuje, jakby był największy. Muszę podmuchać, żeby ból zniknął. Chyba to ja mam największego. Nie chcę go jeść. Mylisz się, Jenny. To ja dostałam największego. Nie wiem, jak mam go zjeść. No dalej, Lili, wierzę, że dasz radę. Ja sobie poradzę, ale to ty zaczynasz. Rzeczywiście, coś muszę z tym zrobić. Nie chcę jeść kłującego kaktusa. Mam pomysł, szczypce mi pomogą. Najpierw usunę tego tutaj, a teraz tutaj. No i proszę, mój kaktus nie jest już niebezpieczny. Zobaczcie, jaki jest gładki, ładny, próbuję. O fu, jaki gorzki, robi mi się niedobrze. Nie chcę już tego jeść, mam dosyć. Jenny, teraz ty. Ojej, chyba nie mam wyboru, ale mam pomysł. Zaraz rozprawię się z tym kaktusem. Żadne kolce mnie nie przestraszą. A ja! Masz, kaktusie! Nie wolno ze mną zadzierać. Widzieliście, jak go załatwiłam? Dziękuję, dziękuję. Ale nadal nie wygląda zbyt apetycznie. Ale i tak muszę go zjeść. No to nie smakuje jak cukierek. Nie poddam się. Chociaż nie, nie zniosę tego dłużej. No dalej, musisz zjeść wszystko.
Mm, nuh-uh.
Ale nie chcę, jest taki niedobry. Jestem silna. Dam radę. Wyobrażę sobie, że to moje ulubione lody czekoladowe. O nie, nie sądzę, żeby mój żołądek tak myślał. A poza tym nic nie przebije tego okropnego smaku. O nie, zapomniałam, że ja też muszę to zjeść. Użyję pensety Majka i pozbędę się kolców. Ważne jest, żeby się nie spieszyć. Powoli usuwać jeden po drugim. To potrwa za długo, chyba wiem, jak to przyspieszyć. Co to jest? Nie potrzebuję tego. No dobra, chyba będziemy musieli poczekać. La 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 la, wyrywam kolce, żeby kaktus był gładki i mnie nie zranił.
Yes!
Jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy, więc mnie nie poganiajcie. Rozumiecie? Ostatni. No i gotowe. Patrzcie. No i dobra, śpijcie sobie. Odłamię kawałek.
Oh.
Hmm, wcale nie pachnie tak źle. Próbuję. O nie. Zapach jest bardzo zwodniczy, a kaktus jest taki niesmaczny. Muszę to szybko wypluć. Czy oni nadal śpią? To świetnie.
Oh.
Pozbędę się tego okropieństwa. Oni nawet nie zauważą. O nie, co to było? Nie wiem, o co wam chodzi. Tak się cieszę, że to już koniec. Jaka mała porcja makaronu, nie to co u Jenny. Wow, widziałaś, ile mam Mike? Lili, może zaczniesz?
Let's go!
Mm, no dobra. Moja porcja jest tak mała, że mogę wziąć makaron tylko palcami.
Porządnie go przeżuję. I chyba moje usta spłoną od tego, jakie to jest ostre! O nie! To nie dla mnie! Uff, chyba po wszystkim. To jest na serio ostre. Jenny, teraz ty.
Okay.
Nie chcę jeść niczego ostrego. Niech widelce mi pomogą. Ojej. Nawinęłam cały makaron i zamierzam to zjeść naraz. Nie chcę się męczyć. Najpierw zjem pierwszą część, a potem drugą. Mam nadzieję, że to nie będzie takie ostre. Przeżuję teraz wszystko. O nie! Myliłam się! Mam w ustach pożar! Jenny, zaraz nas podpalisz! Przestań! Ojej, chyba znalazłam sposób na ugaszenie pożaru. To tak oświeża. Woda jest moim przyjacielem. Twoja kolej, Mike. O nie, mam tak dużo ostrego makaronu, nawet nie chcę myśleć, co się ze mną stanie, kiedy to zjem. O, chyba się zaczyna. Cały płonę! Jenny, pomóż mi, daj mi wodę! Mam już wszystko gotowe. Lili, trzymaj. Pomóżmy mu razem. O tak, woda naprawdę pomaga. Dzięki, dziewczyny. Ale mam przed sobą jeszcze całe wiadro makaronu. Muszę to wszystko zjeść jak prawdziwy mężczyzna. Pryskajcie mnie wodą, od razu mi lepiej. Mike, trzymaj się. Ojej, woda się skończyła. Co robimy? Jak to pali! O, jednak nie dam rady pokonać tego makaronu. Poddaję się. Ups, chyba wam trochę zepsułem fryzury. Sorry. Tylko spójrzcie na ten słodziutki słoik Nutelli. Ale w moim słoiku jest o wiele więcej Nutelli. Najem się dosyta. No to spójrzcie na ten ogromny słoik Nutelli, który ja dostałam. Tak się cieszę. Lili, może zaczniesz? Pewnie, chcę zjeść te pyszności jak najszybciej. Muszę tylko wymyślić, jak to zrobić. Już wiem, moja miniaturowa kuchnia mi pomoże. Na tej małej patelni podpiekę miniaturowe tosty. Voila i gotowe. Rewelka. Tosty wyglądają wspaniale. Wszystko, co zostało do zrobienia, to rozsmarowanie pysznej Nutelli na moim pyszniutkim toście. Aż ślinka cieknie na sam widok. Mm.
Nice.
Mój słodki toście, wskakuj do mojej buzi. Jakie pyszne! Chcę zjeść jeszcze jednego.
I jeszcze jednego, i jeszcze, i jeszcze. To takie dobre. Kurczę, moja Nutella zniknęła. Jakie to smutne, ale co robić? Twoja kolej, Mike.
Okay.
Z wielką chęcią. Zaraz otworzę słoik i zjem Nutellę w najpyszniejszy sposób, oczywiście palcem. Wszystko zawsze smakuje lepiej w ten sposób, zwłaszcza gdy jest to Nutella i gdy jest jej tak dużo. Żaden palec od niej nie ucieknie. Pyszne.
Oh my.
Mike, nie zdawałam sobie sprawy, że jesteś takim dzikusem. Kurczę, ręka mi utknęła. Wiem, co pomoże. Oszalałaś? O, od razu lepiej. Dzięki. Pozbyłem się słoika i mam całą rękę. Jenny, twoja kolej. No nareszcie. Czekałam na to. Chodź do mnie, moja słodyczy. Mmm, to jest takie dobre. Tak bardzo lubię Nutellę. Ale do takiego słoika potrzebna jest odpowiednia łyżka. Mianowicie chochla. Teraz wszystko jest idealne. Jestem najszczęśliwsza na świecie. Co za apetyczny posiłek! Jednak chochla to za mało. I w ogóle jaki jest sens z niej korzystać, kiedy można wylać całą Nutellę prosto ze słoika? Mogłam zrobić tak od razu. Jakie to dobre! Okej, teraz jestem najedzona. Teraz to jesteś brudna! Spójrzcie na tę minikole! Lepiej patrzcie, co ja mam. Niczego nie rozumiecie. To ja mam najlepszą kolę na świecie. Mike, ty zaczynasz.
Okay.
No dobra, wypiję moją mini-kolę jako pierwszy. Muszę ją tylko otworzyć, ale nakrętka jest tak mocno zakręcona. Jak mam to zrobić? O, udało się. Mmm, bardzo smaczna, ale za mało. Moja ulubiona kola, chodź do mnie, wypiję cię.
Mm.
Dodam też miód. To będzie coś bardzo smacznego. A teraz najważniejsze to porządnie wymieszać. Wstawiamy do lodówki i czekamy. Okej, nadszedł czas, aby wyciągnąć moje dzieło. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Voila! I mój syrop o smaku coli gotowy. Jaki pyszny, nie sposób się zatrzymać. Ale apetyczne. Apetyczne, ale przykleiłam się. Pomóżcie mi. O, sama sobie poradziłam. Mmm, smaczne. Jenny, to nie jest higieniczne. Ale dobra, teraz liczy się tylko moja ogromna kola i nic więcej.
Oh my God.
Użyję do tego słomki. Tak zachęcająco piję tę kolę. My też powinniśmy ją wypić. Hmm.
Nie rozumiem. Co to ma być? Jak śmiecie pić moją kolę bez pytania? Wasze słomki stąd wylatują. Ta kola jest moja. No i pij sobie swoją kolę, ty chciwusko. Mike, mam pomysł. Chyba wiem, co masz na myśli. Mentosy! Zrobimy jej prawdziwe show. O co chodzi? Co się dzieje? Dlaczego tu jest tyle piany? Ha, nasz żarcik się udał. O nie, nie dość, że jestem cała mokra, to jeszcze nie mam już coli. Chcę być pierwsza, mogę?
Okay.
Jupi. Ojej, nie wierzę własnym oczom, to słodycze. Jakie śmieszne żelkowe oczy na patyku. Wow, to wygląda naprawdę zabawnie. Zanurzę je w posypce i zjem. Mmm, jakie dobre. Rewelacja. Mam nadzieję, że twój posiłek będzie równie smaczny. O, ten patyczek też jest jadalny. Spróbuję. Ojej, to galaretka. Też jest dobra. Nie mogę przestać, muszę zjeść całą. Ja też chcę otworzyć swój klosz. Mogę? Chwileczkę, jeszcze nie skończyłam. Zostało mi tylko trochę. Mmm, pyszka. Jednak niebieskie jedzenie jest o wiele smaczniejsze. No dobra, możesz otworzyć swój klosz, Jenny. Super! No i co tam mam? Co to jest? Czerwony kawior? No dobrze, próbuję. O, Lili, to jest naprawdę dobre. Postaram się zjeść wszystkie kulki kawioru za pomocą słomki. Jedzenie po jednej kulce jest zbyt męczące. O nie, Lili, pomóż Jenny, ona się krztusi. Klepnij ją po plecach. No, od razu lepiej. Tak się cieszę, że Lili cię uratowała. Hurra! Co czeka na was pod kloszami? Ja mam same pyszności. A Jenny? O matko, lizak z karaluchem w środku? Ochyda! Ej, czekaj! Nie możesz uciec. Musisz zjeść całego lizaka. Weź się w garść. No dobra, spróbuję. Mmm, jest całkiem smaczny. W przeciwieństwie do tego karalucha w środku. A ja spróbuję tego, co ja mam. Mmm, niebieska guma huba buba. Spróbuję nadmuchać wielkiego balona. Wow, Lili, ta guma wygląda naprawdę ładnie. Taki głęboki niebieski kolor. Jenny, co się z tobą dzieje? O nie, dotarłaś do karalucha i zapomniałaś o nim. Lili, mam złe wieści. Karaluch jest na gumie. Tylko spójrzcie na mój balon. Podoba się? Co? Mam tam karalucha? Naprawdę? To straszne, zabierzcie go! Pozbyłaś się go? O nie, Lili, nie ruszaj się, jest na twojej twarzy. Fu, to obrzydliwe.
Kto będzie pierwszy? Niech zdecyduje los. Lili wygrywa. Szybko otwórz klosz. Ojej, co to jest? Wow, tylko spójrzcie na tego niezwykłego lizaka, to czupa chups. Jaki dobry. Zaraz zanurzę go w kwaśnym proszku z toalety. Właśnie w ten sposób. Wow, wygląda ekstra. Jest o niebo lepszy. Podoba ci się, Jenny? Dobra, wystarczy tego gapienia się. Lepiej otwórz swój klosz. A, no właśnie, co na mnie czeka? Wow, to takie słodkie. To czupa chups w kształcie dziecięcego smoczka. Mmm, jaki dobry. I słodki żel truskawkowy. To wygląda niesamowicie. Mam przeczucie, że będzie też niesamowicie smakować. Jest takie dobre. O, Lili też chce spróbować. Ale Jenny nie ma zamiaru się dzielić. Przecież niebieski nie może jeść różowego jedzenia. W takim razie mam rozwiązanie. Może chcesz spróbować kwaśnego proszku? Oczywiście. A ty żelu stópki? Pewnie. To była świetna decyzja. No to próbujcie. I jak? Chyba wszystkim się podoba. Dziewczyny, która otworzy pierwsza? Niebieska czy różowa? Zróbcie to jednocześnie. Wow, czy to słodko-kwaśny żel i jadalny papier? Dziewczyny, no to dopiero odlot. Ale najpierw urządzimy sobie walkę na tubki. Właśnie tak, broń się, Lili. No dobra, pobawiłyśmy się, więc teraz możemy jeść. Umieram z głodu. Otwieram tubkę. Mam nadzieję, że nie jest zbyt kwaśna. Co jest, Jenny? Jakoś tak mało go spróbowałaś. Patrz i ucz się. Ciekawe, czy tak potrafisz. Pyszne. To było niesamowite, ale co to za kartki? Może ich użyjemy. Moje niebieskie wyglądają naprawdę ładnie. I smakują całkiem nieźle. Mam pomysł. Można wziąć kwaśny żel i wycisnąć go na papierze. Teraz zamierzam to złożyć. No i zjeść. Wow, połączenie jadalnego papieru i kwaśnego żelu jest niesamowite. Też chcę spróbować z jadalnym papierem. Zamierzam zrobić mały torcik. Mam tu mnóstwo arkuszy i żelu. Posmaruję warstwę po warstwie i spróbuję. Wow, no wygląda pysznie. No to jedziemy. Mmm, nie mogę przestać. To jest rewelacyjne. Wow, Jenny, nie jadłaś od kilku dni, wręcz zaatakowałaś ten biedny papier. Nie, no to był po prostu najpyszniejszy różowy słodycz na świecie. Lili, może zagramy na twoim papierze w kółko i krzyżyk? Zjadłam cały swój. No dalej, kółko, krzyżyk.
Teraz ja. Krzyżyk. Dobra, kółko. Zaraz cię pokonam, jestem profesjonalistką w tej grze. Widzisz? Wygrałam, więc mogę zjeść ten smakołyk. Mmm, pyszka. Mogę otworzyć pierwsza? Co tam jest? Ojej, to pyszne różowe cukierki. Mmm. Jesteś zazdrosna? Spójrz, są takie ładne. Zaraz je otworzę i spróbuję. Mmm, rewelka. Naprawdę smaczne. A co my tu mamy? Jakaś strzykawka? Czy w środku może być coś słodkiego i pysznego? Trzeba tego spróbować. Wycisnę trochę na język. Uuu, to jest bardzo kwaśne. Aż mnie trzęsie. Lepiej nie jeść tego bez słodyczy. Zrobię sobie małe różowe ciasteczko z cukierkami. Będzie pyszne. No to próbuję. Ej, chyba o czymś zapomniałaś. A kwaśny żel? A, no tak. Ale mam nadzieję, że słodkie cukierki jakoś uratują sytuację. O nie! Jednak nie uratowały. No Jenny, widać, że te cukierki dały ci w kość. Lili, otwieraj swój klosz. Wow, co za interesujące słodycze. Wścibscy ludzie nie są tu mile widziani. To tylko dla mnie. Ciekawe, co jest w środku. Wow, wygląda pysznie. No to próbuję. Mmm, no palce lizać. Dlaczego Lili ma więcej szczęścia? Ma pyszny smakołyk. Ale może ma ochotę na coś kwaśnego. Zostało mi troszkę kwaśnego żelu. Nałóżmy trochę na ten słodki przysmak i zobaczymy jej reakcję. Ojej, dlaczego nagle zrobiło się takie kwaśne? Jenny, czy to twoja sprawka? Aż mi buzię wykrzywiło. Sprawdźmy, kto zaczyna. Lili, no dalej. Mmm, mam coś pysznego. Czy to lemoniada? Spróbujmy trochę. Mmm, jest cudowna, orzeźwiająca. Nawet nie marzyłam o czymś takim. Ojej, tu jest też śliczny mały kubeczek z galaretki. Spróbujmy się z niego napić. O tak, to jest jeszcze smaczniejsze. Jenny, a może zajmiesz się swoim kloszem, co? No jasne, co ja tu mam? O, galaretka i eksplodująca posypka. Wow, no nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Wsypię posypkę do kubeczka. Brakuje mi jakiegoś płynu, takiego jak ma Lili. Stój, Jenny, to moje. Daj mi swój kubeczek, sama ci naleję. Ojej, patrz jak bulgocze, czyż to nie wspaniałe? Muszę tego jak najszybciej spróbować. Też chcesz trochę posypki? No dobra. Wow, też wyszła fajna reakcja, ale ekstra! To super, że się zaprzyjaźniłyście. Myślę, że zarówno różowe, jak i niebieskie słodycze są równie pyszne, a w połączeniu ze sobą niesamowite. Nie zapo- Jesteś gotowa, Alice? Jasne, że tak. Jeszcze chwilka, potrzebuję bojowego makijażu.
Proszę. A teraz otwieramy. O rany. Mam tu ostrą papryczkę. Zawsze to ja mam pecha. A ja jestem szczęściarą. Uwielbiam truskawki. Jak one pachną. Będę je maczać w czekoladzie. Spróbuję. Mmm, to jest pyszne. Ojej. Co zrobić z szypułką? Oj, przepraszam, Elis, to był wypadek. Truskawki na mnie czekają. Zobacz, co potrafię. Hop. To nic wielkiego. Ale ekstra. Podnieśmy poziom trudności. Cztery całe truskawki. Jedziemy. Oj, ojej, o rany. Coś poszło nie tak. Czekolada nie smakuje już tak dobrze. Przestań się śmiać. Jedz swoją paprykę. O fu. Muszę to zrobić szybko. Okej, więcej czekolady i będzie co ma być.
Ah, oh, forget it.
Dobra, po prostu połknę to bez przeżuwania. Uff, o nie! Moje usta po prostu płoną. Coś się zbliża. Aj! Ja wręcz oddycham ogniem. Uwaga! Ostrożnie! Aj! Muszę natychmiast ochłodzić usta. Ojej! Uff. Czekolada sprawiła, że czuję się lepiej. Ups. Ups. Przepraszam, Lili. Nie szkodzi. O nie, w co zamieniłaś moją ostatnią truskawkę? Teraz to tylko popiół.
Okay.
Zacznę pierwsza. Ojej, skittlesy! Mmm, moje ulubione, jagodowe. A ty co masz? O, mamo, czy to surowa ryba? Jak ona cuchnie. Zaraz zwymiotuję. Dlaczego to ja mam zaczynać? Ona jest taka ohydna. Za co? No i z czego się śmiejesz? Chcesz kawałek? Ja też nie chcę. Dobra, nic na to nie poradzę. Idź popływać w czekoladzie. Zaczynam. Aj! Ups, przepraszam, Elis. Nie trzeba było mnie straszyć. Fu, muszę ją zjeść tak szybko, jak się da. Na raz. Gotowe. Ojej, coś nadchodzi. Fu, to było okropne. A co ja mam zrobić z tymi wszystkimi cukierkami? Mam pomysł. Włożę je do miski. Właśnie tak. Teraz nabiorę czekoladę łyżką. Nawet nie proś, Lili.
Awesome!
Could you please?
Nie ma mowy.
Dam więcej czekolady z wierzchu. O tak, to jest takie dobre. Mmm, po prostu pyszne. Jakie apetyczne. Myślę, że Alice nie zauważy, jeśli wezmę miskę. Przestań. Oddaj to. Hej, co ty wyprawiasz? Lili, co zrobiłaś z fontanną? Nie ma mowy. Teraz jest moja. Dobrze ci tak. Zaczynamy. O, masz tort? A ja mam burgera. Ekstra. Wow, uwielbiam torty. Ej, Lili. Ręce precz od mojego ciasta. Wielka mi rzecz. Chodź tu, burgerze. Zamierzam zanurzyć cię w czekoladzie. Właśnie tak. Spróbujmy. Mm, wyszło tak sobie. Hmm. Po prostu zdejmę bułkę umaczaną w czekoladzie. Teraz zjem wszystko. Najpierw warzywa. Mmm. Pyszne. Teraz ser. Mmm, też dobry, uwielbiam ser. O tak, jaki smaczny kotlet. Przegryzę go liściem sałaty. A teraz możemy maczać bułeczkę w czekoladzie. No, tak jest o wiele lepiej. Mmm, miałam rację. Właśnie takiego czekoladowego burgera chciałam. W porządku, Eli, teraz ty. Okej, tylko jak się zabrać do tego ciasta? Mam pomysł, pokroję go na kawałki. Tak, tak. Więcej kawałków. Tak będzie o wiele wygodniej. Zanurzę go w czekoladzie. Mmm. Ale to będzie pyszne. To najlepsze połączenie. Uwielbiam torty.
Could you please?
Nie, nie, Lili, już zjadłaś swoje. Dziwuska. Dam ci nauczkę. Razem z moim ostrym sosem. Dodam go do czekoladowej fontanny i zobaczymy, jak ci posmakuje twoje ciasto. O tak, zaraz będzie show. Mm. Ojej, co jest z moim ciastem? Dlaczego tak bardzo mnie piecze? Muszę natychmiast czymś zabić ten ostry smak. Ojej, napiję się jeszcze z fontanny. Jest coraz gorzej. Nie mogę wytrzymać. Chyba przesadziłam. Muszę ją ugasić. Przepraszam, nie miałam wyboru. Widzę, że czujesz się lepiej. To było nawet zabawne, muszę to przyznać.
Mogę być pierwsza? Proszę. Dzięki, Alice. Co? Cytryna? Nie lubię kwaśnego.
Oh no!
A ty co masz? A ja mam słodycze. Co za fart. Nie chcesz zacząć? No dobra. Mmm, to pianki. Pokryję je czekoladą. Ale apetyczne. O, trzeba też dodać posypkę. Z jednej i z drugiej strony. To jest wspaniałe. Spróbuję. Mmm, to jest takie dobre. Odejdź, Lili. Zostaw mnie samą z moimi słodyczami na patyku. Wow, to jest po prostu obłędnie pyszne. Chodźcie, słodziaczki. Czas na kąpiel. Jakie to urocze. A teraz? A teraz dodam jak najwięcej czekolady. No i jeszcze posypka. Mmm, to najlepsze smakołyki w historii. Nie mogę się wręcz oderwać. Pyszności. Dalej, Lili, nie graj na zwłokę. Ta. Ojej, to jest takie kwaśne, że aż ciarki przechodzą. Mam nadzieję, że czekolada to naprawi. Dobra.
Oh no!
Wezmę się w garść. Mam pomysł. To jakiś ptak? I cytrynki robią wypad. Dobra, dobra, nie da rady cię oszukać. Zaraz je zjem. W porządku. Po prostu muszę je połknąć. Dam radę, dam radę. Mmm, jakie to kwaśne. Fu, aż mi usta wykręciło. Ojej. Nie płacz, Lili, to przecież tylko cytryna.